Tradycyjnie jak co roku w pierwszą niedzielę września spotykamy się w Dowspudzie na dożynkach powiatowych. Widać, że to miejsce przyciąga ludzi, ma szczególną atmosferę. Myślę, że to duch hrabiego generała Ludwika Michała Paca tak działa. Duża impreza, dużo wystawców, co roku coraz więcej. No i tradycyjnie dziękujemy rolnikom za ich pracę, za ich trud, za ich znój, za to, że tak właśnie zabiegają o to, żeby wszystkim starczyło tego tak symbolicznego chleba na suwalskich naszych stołach. Atrakcji jest właśnie dużo z tego względu, że chyba to miejsce tak działa, że ci wystawcy, którzy tutaj przychodzą, chcą prezentować swoje wyroby, swoje produkty, widzą tu jakiś interes w tym wszystkim, więc no to działa, impreza jest duża, co roku coraz większa, a w przyszłym roku nawet ksiądz biskup zapowiedział, że dożynki diecezjalne się odbędą w Dowspudzie. 2 lata temu otwieraliśmy aleję właśnie w trakcie dożynek, a tym razem, co prawda nie dzisiaj, ale za 2 tygodnie, 19 września, będziemy otwierali nowo wyremontowany historyczny budynek pacowski, tak zwaną Kordegardę. Będzie to Centrum Obsługi Turysty, Centrum Informacji Turystycznej i hotel dla wszystkich, którzy zechcą z tego skorzystać. O wysokim standardzie, nawiązujący do stylu, w jakim został wybudowany ten budynek.
Ósmego roku.
Jak również wykazać nasz szacunek.
Dla nikogo nie zabrakło tego chleba, nie było uroczystości odznaczenia
Suwalską wieś i jej mieszkańców i działać na rzecz jak najpełniejszego rozwoju naszego powiatu.
Wianki o bogatej dawnej symbolice są znakiem odradzania się rozumianego pogłębianego.
Etyczną
Podobnie.
rocznicę. Gospodaruje na powierzchni 100 hektarów
553
roku.
Jaki to był rok?
Wręczy pamiątkowy medal imienia generała hrabiego Ludwika Michała Paca.
Dosyć udany w naszym przypadku, mimo suszy. Zapasów udało się nagromadzić na przetrwanie do następnego sezonu.
To wyraz uznania za osiągnięte w gospodarstwie wyniki produkcyjne oraz za wyróżniającą się w swoim środowisku postawę społeczną.
Myślę, że jeżeli będzie przyszły rok tak suchy jak ten, no to wtedy będziemy mogli mówić o jakiejś tragedii, o jakimś braku środków do życia.
Dowiemy się, proszę Państwa, kto otrzyma w tym roku te wyróżnienia.
Gospodarstwo nasze specjalizuje się w produkcji trzody chlewnej. Jesteśmy na tuczu kontraktowym, produkujemy tucznika od warchlaka. Czy będzie lepiej, czy będzie gorzej.
Wyróżnienie? Prawie, prawie.
Wszystko zależy od globalnej polityki rolnej.
Ale chęci były olbrzymie. Proszę
Te słowa wyrzekła, do wody skoczyła. Za małą chwileczkę, ładną panieneczkę woda przydusiła. Za małą chwileczkę. A jej jasne włosy po wodzie pływały. A jej czarne oczka, a jej czarne oczka cichutko płakały. A jej czarne oczka, a jej czarne oczka cichutko płakały.